Cześć wszystkim, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, filmik zapachowy. Opowiem Wam o takich moich aktualnie trzech top zapachach na chwilę obecną, które moim zdaniem są zapachami, perfumami, produktami na każdą kieszeń. Jednocześnie są warte zakupu, nie mogę powiedzieć warte swojej ceny, bo są tanie, ale są warte zakupu, wypróbowania, mają jakąś taką swoją szlachetność w zapachu, nie śmierdzą chemią, alkoholem, dziwnym palonym plastikiem, ani takimi antybiotykami z fermianych jajek, jak to ja mówię. I opowiem kilka słów o każdym z tych zapachów i co uważam. Pierwszy zapach jest to kultowy już zapach, moim zdaniem kultowy. Avon Passion Dance, woda toaletowa, fajna buteleczka, może tu na tle tych jasnych bluzek. Fajna, czerwona, ciemno-bordowa buteleczka. Jest to zapach, który pamiętam z czasów mojego mm, nastolectwa, mogę tak powiedzieć, z czasów, kiedy byłam y, nastolatką. Podkradałam go mamie, to też już mówiłam y, ostatnio też w filmie. Zapach dość ciężki, przez, niek- przez niektórych właśnie nazywany takim typowo wieczorowym zapachem. Czuć tu takie kwiaty zatopione w jakimś piżmie, lekka słodycz, ale coś również takiego jakby wytrawnego czuję w tych zapachach, aż powiedziałabym męskiego. To są moje odczucia oczywiście i moja interpretacja zapachów, a jak wiecie, ja jestem do kitu, jeśli chodzi o za- opisywanie zapachów. Ja mogę opisać, jak siebie widzę, jaką widzę kobietę, ale sam zapach to jest mi dość ciężko opisać. Zresztą każdy nos też czuje inaczej. Zapach trwały, jak na wodę toaletową, jest tu pięćdziesiąt mililitrów. Cena w ostatnim katalogu, w którym ja go kupiłam, to było bodajże dwadzieścia pięć złotych. Fajna mała butelka, zmieści się do torebki, w podróż do kosmetyczki, jak najbardziej. Zapach bardzo unikatowy, moim zdaniem. Niektóre zapachy z Avonu mają takie charakterystyczne coś w sobie, które jakby większość zapachów ma. Nie jestem w stanie tego określić, ale jakąś taką podstawę, jakąś taką substancję, która charakteryzuje moim zdaniem i bardzo jest właśnie taka charakterystyczna dla zapachów avonowskich. Ten zapach jest zupełnie inny. Jest to już właśnie, tak jak mówię, ich stary, kultowy zapach, taki, który przykuwa uwagę, który się da zapamiętać i jak na kimś go poczujemy, to jest tak: co to jest zapach, za zapach? Ostatnio przyjechał do nas pan Kanapka, wyskoczyłam do niego po świeży sok i wiecie, tak zawiało, a on tak, mmm, ładny zapaszek, co to jest?
Mówię, a takie tam, tanie z Avonu. <laughs> No ale mówi, ładny, ładny, fajny zapach. No i właśnie on jest taki charakterystyczny, taki właśnie dający się zapamiętać, także jak się wchodzi do jakiegoś pomieszczenia i pachnie się tym zapachem, to jest taki, taki inny. Ani świeży, ani słodki, ani duszący, ani przeszkadzający, moim zdaniem, bo go lubię, może komuś przeszkadza. Ale naprawdę ja serdecznie polecam ten zapach na każdą kieszeń, jeśli chcecie pachnieć, wiecie, tak troszeczkę inaczej yy, niż te, wiecie, świeże Kelviny i te inne Daisy, Mike, Marc Jacobs i tak dalej. Tak ten zapach jest fajny moim zdaniem taki i na tę na tę porę teraz, która jest taka między zimą a wiosną, <laughs> sobie wkręcam, że już jest między zimą a wiosną, nadaje się idealnie. Kolejny zapach, inspirowany, no mówię inspirowany, nie mam nic przeciwko temu, żeby produkty były inspirowane, jeżeli ym, są rzeczywiście inspirowane, są podobne nuty zapachowe, zapach może pachnie bardzo podobnie, ale nie ma na opakowaniu takiej samej nazwy i opakowanie nie wygląda tak samo lub jest zmieniona jedna litera niż perfumy oryginalne, markowe. To wtedy już jest lekka przeginka. Tutaj jest inspiracja bardzo intensywna, mam na myśli Jenny Glow, Wood Sage and Sea Salt, perfumy, które no przypominają, trzeba powiedzieć, przypominają Jo Malone. Weronika, Weronika z Point napisała do mnie, kiedy pokazałam pierwszy raz te perfumy, napisała do mnie, że miała Jo Malone właśnie ten zapach i skończyło jej się, chciała kupić kolejne i stwierdziła, że pójdzie zobaczy te i powiedziała, że jest to idealny zamiennik, że pachnie idealnie jak Jo Malone, więc myślę, że taki zapaszek mm, trzydzieści mililitrów za trzydzieści złotych w promocji to jest niezła gratka. No może troszkę przesadzili z tym naśladownictwem, powiedziałabym, że jest to takie zerżnięte nieco, no ale zapach jest naprawdę boski. Świeży, dziewczęcy, radosny, odświeżający. Kojarzy mi się z tym, że biegnę po łące y, pełnej kwiatów i rosy rano o wschodzie słońca. Y, nie mam żadnych zmartwień, trosk, problemów. Po prostu jestem ja i ten zapach. No tak mi się to kojarzy, tak mi się kojarzy ten, ten, ten zapach. Jest naprawdę taki dziewczęcy, dziewczęcy, świeży, radosny, przyjemny, nieprzeszkadzający, dobry do biura moim zdaniem, yy, ale też takie ma coś w sobie, no sea salt, tak, czyli jakby sól morska, no czy on jest słony, ten zapach? <laughs> To ciężko mi powiedzieć, ale mówię, jak mi się kojarzy, jeżeli chcecie się przekonać, bo mój opis jest niewystarczający, to idźcie, powąchajcie, sprawdźcie. Mała, fajna buteleczka zużycia, jak widać, jest. Szkoda by mi było kasy na Jo Malone, bo ja dość dużo wylewam na siebie perfum, bo lubię, lubię mocno pachnieć intensywnie, takie To jest dla mnie za mało, chociaż mam też takie perfumy, gdzie tylko dotykam się nimi dosłownie i, i pachną cały dzień, ale tego trzeba troszkę więcej, chociaż trwałość jest, powiem, bardzo satysfakcjonująca. Cały dzień w pracy pachnę, na drugi dzień gdzieś tam ubrania jak leżą, to pachną mi nawet, kiedy wyciągam je do prania, to czuję ten zapach, także y, to mówi samo przez siebie. I trzeci, ostatni zapach. Tu już słowo inspirowany jest jak najbardziej na miejscu, z tego względu, że zapach w niczym butelka nie przypomina perfum oryginalnych, ani nazwą, ani niczym. Są to perfumy Prouve. Mamy tutaj numerek dziewięć. Jest tu karmel, melon i cotton candy, czyli wata cukrowa. I to jest zapach inspirowany, na liście też tak był przedstawiony, jako Angel, po prostu Thierry Mugler, nie wiem jak to się mówi, jak to się wymawia. Angel, też kultowy, znany, słodki, ciężki, mocny, dość duszący zapach, z tym, że te tutaj są, powiedziałabym, troszeczkę subtelniejszą wersją, lecz jeszcze słodszą wersją Angela, ze względu na to, że mam wrażenie, że tutaj tego melona jest mało, a najwięcej jest karmelu i waty cukrowej, która jest naprawdę bardzo, bardzo słodka. Dużo tego na siebie nie wylejecie. Zapach bardzo charakterystyczny, ciężki. Latem mogłabym stracić przytomność, gdybym się tym wyperfumowała. Mam tutaj do pokazania opakowanie, w którym jest druga buteleczka tego zapachu, bo ja bardzo lubię ten zapach i, i, i kiedyś mnie dusił i mówiłam, że do pożygu, a teraz pozmieniało mi się coś w tym nosie, pozmieniało mi się w głowie i, i bardzo, bardzo lubię ten zapach. I tutaj mamy Why you will love it, za co je pokochasz? dwadzieścia procent czystych francuskich olejków zapachowych z, z Grace, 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 nie wiem skąd, pewnie jakaś miejscowość. I tutaj mamy napisane na, oj przepraszam, tutaj mamy napisane na opakowaniu The, be, the best starts right now. No i w środku otwieramy i pokażę Wam, jak takie coś wygląda. Jeszcze nie powiedziałam, ile kosztują. czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt za pięćdziesiąt mililitrów mega skoncentrowanego, intensywnego, trwałego, nieśmierdzącego chemią zapachu. Yy, I w środku tutaj w kartoniku mamy jeszcze taką jakby ulotkę, nie ulotkę, wizytówkę z logo firmy. Mi się wydaje, że to jest jakiś odłam F M, bo mi to bardzo przypomina, wiecie, mm, cały marketing i to wszystko przypomina mi właśnie te perfumy z F M, ale moim zdaniem jakość jest bez, bez porównania, jeśli o to chodzi. I co tutaj mamy? Po, po amerykańsku wszystko napisane. Zapach tworzony we Francji. Certyfikat autentyczności. Ten certyfikat autentyczności potwierdza, że perfumy Prouve um, były stworzone z jakby z, z najlepszych um, Jakby z najlepszą Art of Perfume, czyli taką jakby... Kuźwa, jak to przetłumaczyć? Ja to w głowie rozumiem, ale nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski. Ym, tak jakby z największą, nie wiem, artyzmem, <laughs> nie wiem, jak to przetłumaczyć, chuj w to, yy, że zostały stworzone z, przy pomocy najlepszych yy, zapachów francuskich olejków. Gratuluję, podjęłaś dobrą decyzję. Wow, podjęłam dobrą decyzję. Myślę, że zdecyduję się na inne zapachy, yy, żeby wiedzieć, jak dokładnie one pachną, bo sam Caramel Melon i Cotton Candy jakby nie mówią nam zbyt wiele, to na liście one niestety są podpisane jako e, Angel. Po prostu są tak napisane, były tam jeszcze jakieś Calvin Klein, były jakieś e, Pure Poison, były mm, Amor Amor, co mnie właśnie też korci, bo uwielbiam Amor Amor i myślę, że się skuszę właśnie na jakieś też inne. Możecie je kupić w internecie. Są dostępne na stronie tej. Wiem, że ta firma ma również bardzo, bardzo dobre środki czystości, bo właśnie też mi to i tata też mi to powiedział, że jak bardzo dobre do mycia kabin i tak dalej, wszystko się odmywa, więc to też jest i niedrogie przede wszystkim są, yy, więc warte yy, z, jakby za, zalukania. Mam dwa, <laughs> dwa opakowania, półtora opakowania tych perfum. I, I jeszcze nie wiem, co mam więcej na ten temat powiedzieć. A, i też to jest taki zapach, który zbiera komplementy. Mam wrażenie, że faceci bardzo lubią taki rodzaj zapachu, wielu facetów, bo byłam na, yy, właśnie byłam na imprezie z koleżanką, tam wiadomo, ludzi się poznaje, rozmawiamy sobie tutaj, tutaj, tam, tutaj sobie tańczymy i właśnie chyba dwie, trzy osoby powiedziały mi, że mm, bardzo masz ładne perfumy, co to jest? Jakby faceta interesowało tak naprawdę, co to jest, więc to mnie dziwi, <laughs> a wiecie wtedy co się odpowiada, mówi się, a jakieś tam pierwsze lepsze spółki wzięłam, nie? No, także no, jest to zapach mocny, zdecydowanie nie jest to zapach jakby do pominięcia. Jak się z tym spsikacie, to, mm, to jest moc. Ja używam tego, koleżanka w pracy wiem, że ma y, Alien, Aliena chyba właśnie z, y, z tej serii, z tej firmy. Nie z tej firmy, tylko ma oryginalnego Aliena, więc te dwa zapachy w zderzeniu y, powodują też moc w biurze, szczególnie, że my nie siedzimy w jakimś wielkim pomieszczeniu, ale co mnie to obchodzi, tak. To by było na tyle, jeśli chodzi o takie moje trzy w tej chwili top y, zapachy, które są taniutkie moim zdaniem, które mają bardzo dobrą jakość Każdy może sobie na nie pozwolić i moim zdaniem te zapachy są takie unikatowe. Każdy z tych zapachów jest zupełnie inny. One nie mają jakiejś głównej podstawy, takiej bazy. Każdy jest zupełnie inny. Ja też nie jestem typem osoby, która lubi na przykład tylko świeże, albo tylko słodkie, albo tylko orientalno-drzewne. Nie, ja lubię różne perfumy, różne zapachy w zależności od stroju, nastroju, e, pory dnia, e, nawet dnia tygodnia, to ja wybieram różne perfumy, dlatego lubię mieć ich sporo. Skończyłam. <laughs> To by było na tyle. Dajcie znać, czy znacie któryś z tych zapachów w sensie firmy Prouve albo z tej jenyglow, no ale z Avonu to myślę, że każdy perfumy zna. To by było na tyle. W końcu nareszcie już uwalniam Was ode mnie. Trzymajcie się, widzimy się w następnym filmie. Hej!